Dzień dobry Państwu, poranny przegląd rynku Forex. Zapraszam jedenastego kwietnia. Przegląd zaczynamy od tego, co dzieje się na rynku japońskim. Tutaj mamy kontrakt na Nikkei, który, jak widzimy, w ramach, w trakcie ostatnich tych znaczących ruchów na rynku osiągnął poziom ubiegłorocznego minimum i, jak widzimy, go wybronił, co no, sugerowałoby, że tutaj jest szansa na to, żeby to minimum rzeczywiście się ostatecznie obroniło i też, żeby tutaj rynek miał szansę na jakieś odbicie. Zresztą jest tutaj to wspólny mianownik dla większości rynków akcji. Sytuacja jest taka, że zostały osiągnięte jakieś ważne wsparcia, które teoretycznie mogłyby zakończyć tą falę spadkową, ale czy to się faktycznie zdarzy? No jest wnioskowanie w obecnej sytuacji, kiedy wiele zależy od decyzji pojedynczego człowieka, jest tutaj zdecydowanie trudne i trudne też jest jakby sugerowanie się samą, samym kształtem wykresów. No ale jeśli mamy się trzymać jedynie wykresów, no to właśnie, tu mamy kontrakt na S and P i też spadek sprowadził nas do poziomu poprzedniego szczytu, sprowadził nas do linii trendu wzrostowego. Tutaj akurat powiedzmy linia trendu jest tutaj nieco mniejszym, nieco mniejsze ma znaczenie, ale jakieś ma, to też nie można tego ignorować. Więc teoretycznie poziom tego minimum tutaj mógłby być utrzymany i, i mógłby zakończyć tą fazę spadkową, o ile oczywiście Biały Dom pozwoli nam na powrót do normalności, jeśli chodzi o rynki, i już wstrzyma się z, z jakimiś zaskakującymi decyzjami. Przesunięcie terminu wprowadzenia tych podwyższonych cen o dziewięćdziesiąt dni jest jakimś dobrym ruchem, ale też no, pamiętajmy, że tutaj mamy eskalację z Chinami, więc to nie jest sytuacja, która już by tutaj można uznać, że jest bezpiecznie. Tak czy inaczej, technicznie rzecz biorąc, mamy dosyć ważny poziom osiągnięty i tutaj teoretycznie mogłoby się budować jakaś podstawa ku temu, żeby no, oczekiwać przynajmniej wzrost, wzrostu tutaj do okolicy pięć tysięcy osiemset, gdzie tutaj ten ważny opór pozostaje. Jeśli chodzi o kontrakt na Dow Jonesa, tutaj również mamy osiągnięcie poziomu poprzedniego szczytu i też rynek się na, na tym poziomie zatrzymał, teraz się wyraźnie odbił. Tutaj jest analogiczna sytuacja i też mamy w okolice linii trendu wzrostowego, więc też tutaj pewne przesłanki ku temu, że tutaj rynek wyznaczył dno i będzie teraz próbował się przynajmniej stabilizować, są.
Jeśli chodzi o kontrakt na niemieckiego DAX-a, sytuacja jest o tyle podobna, że też został osiągnięty, osiągnięty poziom poprzedniego szczytu, przy czym ten poprzedni szczyt to, to, to była taka konsolidacja z ubiegłego roku, ale też jak widzimy, ten, ten kontrakt zachowuje się wyraźnie lepiej i tutaj w ostatnim czasie przynajmniej, i w związku z tym do punktu odniesienia są nieco inaczej ustawione. No i mamy też linię trendu wzrostowego, która też tutaj w pewnym sensie zatrzymała ten spadek, więc na razie wydaje się, że, że tutaj jakiś poziom stabilizacji został osiągnięty i też brak sygnałów o eskalacji wojny handlowej mógłby tutaj, przynajmniej w skali globalnej, mógłby tutaj pomóc w utrzymaniu tego dołka, a być może z jakąś próby wzrostu. Jeśli chodzi o rynek ropy, no to spadek, który miał miejsce ostatnio, też wywołany wiadomymi czynnikami. Teraz rynek się broni w okolicy sześćdziesięciu dolarów za baryłkę, jeśli chodzi o W T I. Na razie utrzymanie tego poziomu wydaje się całkiem prawdopodobne, ale oczywiście trend spadkowy, więc tutaj nie należy za bardzo zbudować swoich jakichś oczekiwań co do skali odbicia, ponieważ chociażby ta linia trendu spadkowego tutaj, czy kolejne szczyty znajdujące się na coraz niższym poziomie, no, sugerują, że tutaj podaż jest ciągle aktywna i w związku z tym raczej trzeba się liczyć z tym, że nawet jeśli doszłoby do odbicia, to jednak tutaj trend będzie podtrzymany i jest szansa na jakiś dalszy spadek w, w takim średnioterminowym kontekście. Jeśli chodzi o rynek złota, no to mamy dzisiaj nowe rekordy, już okolica trzy tysiące dwieście dwadzieścia dolarów za uncję. Zatem no, tutaj ciężko, ciężko jakby inne wnioski wyciągać niż takie, że tutaj mamy wyraźny wzrost i ostatnia korekta, która była też związana trochę z umocnieniem dolara, teraz została zakończona i mamy nowe szczyty, więc trend jest utrzymany i trzeba się liczyć z tym, że będzie po prostu dalej kontynuowany. No właśnie, dolar się umacniał przez chwilę, a teraz już słabnie, czego efektem jest wyjście tutaj pary euro-dolar nad poziom jeden trzynaście i też wyjście nad te lokalne szczyty, co też pozwala teraz budować jakieś oczekiwania co do wyższych wartości. No i tutaj pozwoliłem sobie narysować taki potencjalny kanał wzrostowy, który plasuje cel dla tej zwyżki na okolicy jeden osiemnaście, co też by było zbieżne tutaj z tym, z tymi wahaniami tutaj w dwudziestym i dwudziestym pierwszym roku, więc to jest taki, taki poziom, powiedzmy, docelowy, biorąc pod uwagę układ w tej chwili dołków i szczytów. Jeśli chodzi o funta do dolara, no to funt tutaj trochę Nie zachowuje się tak mocno jak euro, wobec tego to odbicie w tej chwili jeszcze nie wywołało nowych szczytów, ale też wydaje się, że tutaj jest szansa na dalszą zwyżkę, tym bardziej, że właśnie dolar w tym będzie pomagał słabnąc. I jest szansa na zwyżkę przynajmniej do tego szczytu tutaj w okolicy jeden trzydzieści cztery. Na razie wzrost zatrzymał się na jeden trzydzieści jeden i pół, ale tutaj jest szansa na podniesienie. I mamy piątek, więc <clears throat> ostatnią sesję tygodnia, więc tutaj się jeszcze coś może zmienić, ale świeczka tygodniowa wygląda obiecująco, bo biało, ale jak widzimy też kierując się średnią roczną, dwa tygodnie temu można było się wypiąć z rynku i nie brać udziału w tym całym szaleństwie i dopiero poczekać, aż rynek, aż indeks wyjdzie nad średnią, żeby na rynek powrócić. Więc też jakby to pokazuje pewną, pewien mechanizm obrony przed dużą zmiennością przy zachowaniu oczywiście długoterminowego horyzontu i takie proste narzędzie pozwala mieć spokojną głowę. To jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu.